Bardzo problematyczne miejsce do naprawy. Ten klin na żmijce, który przekazuje napęd na przekładnię kątową i dalej na rurę. Jak to naprawić? Albo zaspawać miękkim drutem S I dwa jakimś, żeby się dało to pilnikiem wyszlifować, tak jak ja teraz partyzantkę robię na szybko, aby sezon skończyć. Albo porządnie można kupić sobie nasadki, tylko nie pamiętam jaki rozmiar. Nasadki mają tutaj końcówkę jakieś większe, nie te. Większe jakieś, mają dwadzieścia pięć milimetrów. Tutaj w Bizonie Rekordzie jest dwadzieścia cztery równiutko. I wystarczy bardzo, bardzo dobrze włożyć tą nasadkę, obspawać. Ona jest twardsza. I ten drugi koniec, który wchodzi tutaj do przekładni z tym męskim końcem, napawać drutem S I trzy twardym, takim do napawania, żeby po pół milimetra na stronę, na każdy bok dorzucić i wtedy dwadzieścia pięć milimetrów w te dwadzieścia pięć milimetrów od nasadek wejdzie ciasno i tego już nie obrobi. Bo tu jest miękka stal, oś z przekładni wychodzi z tym kwadratem, jest to stal jakościowa, bardzo twarda. Tego się nie da zarysować ani pilnikiem, ani punktakiem, niczym. Szlifierka bardzo mało bierze. I obrabia tutaj miękką stal, która jest w tym ślimaku, więc trzeba najlepiej nasadkę taką z udarowego klucza. Tutaj są któryś rozmiar, mam, pamiętam, dwadzieścia pięć milimetrów, tutaj kwadrat mieści, więc idealnie pasuje. Trzeba po prostu tylko tamtą stronę na-, nadpawać.